Cześć wszystkim, nazywam się Nut, witam Was w naszej alternatywnej Warszawie. To jest projekt, który tak naprawdę zakłada, że bierzemy Warszawę w takim stanie, w jakim ona się znajdowała przed wojną i próbujemy wymyślić na nowo jej historię. Co to znaczy, że założyliśmy, że druga wojna światowa się odbyła, ale zniszczenia wojenne nie miały miejsca w takiej skali. To za trudno, żeby teraz wyjaśnić Wam całą historię, żeby wyjaśnić Wam wszystko, co się działo po drodze, ale tworzymy na Discordzie już w kilka, a może niedługo w kilkanaście osób całą alternatywną wersję historii tego, co mogło się dziać w Warszawie. I trochę dopasowaliśmy historię do tego, żeby pokazać, jak Warszawa mogłaby wyglądać dzisiaj, gdyby nie było tego wszystkiego, co się stało po 1939 roku. Trochę chodzi też o to, żeby pokazać różne style w urbanistyce na przestrzeni lat i pokazać jakiś taki eksperyment myślowy zrobić, jak Warszawa mogłaby wyglądać inaczej, gdybyśmy znajdowali się na przykład w sferze wpływu Zachodu, bo między innymi częścią tego pomysłu jest to, że Polska znajduje się w sferze wpływów Zachodu, a nie w sferze wpływów socjalistycznych. I to nam tworzy całkowicie inny obraz miasta, ale jednocześnie w Cities Skylines, jak pooglądacie sobie filmiki, to wszyscy budują miasta w ten sposób, że no tutaj postawię ten budynek, bo on ładnie wygląda, tutaj przeprowadzę drogę. No w rzeczywistości miasta tak nie działają. W rzeczywistości każdy budynek, każda droga to jest jakiś tam los ludzi, to jest jakaś historia, to są rzeczywiste problemy. No i oczywiście nie będę zmuszał nikogo do tego, żeby grać w Cities Skylines nie wie jako grę, ale fajnie by było spojrzeć czasem na to, co budujemy i to, co się dzieje z takiej perspektywy, że to ma znaczenie, że każda droga, każde wyburzenie, że to wszystko jest w jakichś ramach. No i właśnie ten warszawski projekt temu służy, bo z jednej strony bardzo fajnie by było zobaczyć, jak ta Warszawa mogłaby wyglądać dzisiaj, gdyby nie została w takim stopniu zburzona, ale po drugie chciałbym tym projektem pokazać i też skorzystać z różnej swojej wiedzy i tego, co mnie interesuje, poopowiadać Wam o tym, jak miasta się rozwijały, jak rozwijały się miasta w Europie i przełożyć to na potencjalny rozwój Warszawy. To nie jest projekt, który robię sam. Wykorzystujemy platformę Cities Share do tego, żeby wymieniać się save'em i budować w takiej skali, bo to jest projekt w zasadzie niewykonalny w jedną osobę. To, co teraz widzicie na ekranie, to jest Cities Skylines, ale to jest Cities Skylines z użytym modem Image Overlay, który pozwala nam nanosić różnego rodzaju zdjęcia na mapę. No i to pozwala nam odbudować przedwojenny układ urbanistyczny, układ ulic w Warszawie. Pozwala nam to pokazać ten układ i na podstawie wyjściowych map sprzed wojny stworzyć nową wizję tego, co działo się po wojnie. Na razie jesteśmy na etapie, z jednej strony niektóre osiedla już powstały i mają się całkiem nieźle, ale z drugiej strony cały czas jeszcze siatka ulic nie jest idealna. Jak widzicie, tutaj nie pokrywa się idealnie siatka ulic z tym, co widać na mapie, dlatego że też korzystamy z 4 czy 5 różnych form nakładek. Jedną nakładką są zdjęcia lotnicze z 1936 roku, drugą z 1945. Mamy mapy topograficzne, mamy całą masę nakładek. Jest też podstawowym narzędziem, z którego ja przynajmniej korzystam, jest taki portal Warszawa 39, gdzie można sobie sprawdzić, gdzie konkretnie w danym miejscu stał dany budynek. Jak widzicie, ten projekt to jest sporo więcej niż takie granie w Cities: Skylines i wrzucanie budynków na mapie w dowolnym miejscu, tylko właśnie próba zastanowienia się nad każdym z tych miejsc i pewnie to, co będziecie widzieć teraz, czy na jakichś screenach z projektu, będzie się jeszcze zmieniało, bo będziemy dostawali lepsze budynki, będziemy mieli bardziej dokładne dyskusje, bo też całym założeniem projektu jest, że mamy pewną Radę Warszawy i my sobie tutaj w tej Radzie Warszawy dyskutujemy pewne rzeczy i dyskutujemy o tym, jak ta Warszawa mogłaby się nam zmieniać. Także myślę, że projekt jest ciekawy i projekt jest czymś, czego w sumie jeszcze w Cities: Skylines w Polsce za bardzo nie robiono. Jest masa świetnych serii. Pewnym takim przykładem zza oceanu była seria Do Not Eat, które tworzył fikcyjne miasto amerykańskie i opowiadał, jak ono mogło się rozwijać. Tutaj bierzemy żywą Warszawę, ale na nowo wynajdujemy 70 lat jej historii i przez tą historię bym Was chciał przeprowadzić. Także zachęcam Was do dołączenia do Discorda. Można brać udział w pisaniu tego projektu, można brać udział w budowaniu w tym projekcie. To jest projekt interaktywny, to nie jest projekt tylko mój. Nagrywam ten filmik między innymi po to, żeby wprowadzić Was do tego świata. Jeśli chcecie dołączyć do projektu, to jednocześnie Was zachęcam, ale z drugiej strony stwierdzam, że no to jest projekt trudny, to jest projekt, który pewnie nie jest na nerwy wielu osób, tu się wiele rzeczy wysypie, to jest w ogóle projekt na granicy wykonalności, jeśli chodzi o mody Cities: Skylines. Wykorzystamy ten silnik do granic. Problem z budowaniem wiele osób jest taki, że jeśli ktokolwiek zrobi cokolwiek źle w ustawieniach danego moda, to wszyscy tracą ustawienia na przykład tego moda. I z tego względu no, zespół, który musimy stworzyć na potrzeby tego, musi być bardzo zdyscyplinowany i w zasadzie no, tu nie ma marginesu błędu. Nawet budując samemu w Cities: Skylines nieraz pewnie Jeśli sami gracie, widzieliście, że to się może wysypywać, to się może psuć. No to tutaj jest jeszcze gorzej, bo już na tym etapie robiłem jakieś rzeczy w danym modzie, tworzyłem w Intersection Marking Tool jakieś tam linie i już te linie potrafiły znikać, ale no, to jest projekt dla cierpliwych, ja też nie nastawiam się, że to skończymy, że to będzie idealne, ale ten eksperyment myślowy pod tytułem jak mogłaby wyglądać Warszawa w alternatywnej rzeczywistości, myślę, że jest ciekawy. No i macie na ekranie właśnie to, co już nam się udało stworzyć. Mamy zażarte dyskusje na temat tego, co warto wyburzyć, czego nie warto wyburzyć, co mogło się dziać w Warszawie w roku 50., 60., 70., co mogło się dziać dzisiaj, ile linii metra miałaby Warszawa chociażby. To jest wszystko bardzo ciekawe i dla mnie też jest takim wprowadzeniem w ogóle do świata tej przedwojennej Warszawy. Gdzieś tam w jakichś serialach, książkach się z tym spotykałem, ale teraz budując to miasto kamienica po kamienicy, naprawdę czuję to miasto 3 razy bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Także to jest dla mnie też świetna zabawa. Mam nadzieję, że budowanie na żywo Wam się spodoba. To chyba wszystko i na bieżąco będę Wam opowiadał o tej historii. No dobra, przejdźmy do konkretów. Co tutaj znajdziemy w dotychczasowej Warszawie, którą zbudowaliśmy? O co chodzi, co budujemy, czego nie budujemy. Na pewno nie wybudujemy całej Warszawy, bo tego się nie da zrobić. Cities Skylines by nam wywaliło się w połowie drogi. Jak widzicie, przed sobą są różne nazwy, są poszczególne nazwy osiedli, chociaż już doszedłem do limitu nazywania obiektów i będę musiał jakoś to obejść, czy to poprzez stworzenie parków z nazwami. Być może w ogóle część tych nazw jest niepotrzebnych, ale dla mnie fajnie mieć ten kontekst. Wszystkie 81 kratek, jakie możemy wykorzystać, jest wykorzystanych. Widzicie, że sporo już się dzieje, sporo już obiektów jest nazwanych. Te wszystkie kratki i ta mapa taka w szerokiej skali jest potrzebna do tego, żebyśmy stworzyli realistycznie połączenia zewnętrzne, bo na przykład będziemy chcieli sobie tworzyć takie mapki związane z transportem publicznym w tej Warszawie w 2021 roku, ale w tej Warszawie alternatywnej. No i do tego potrzebujemy też takiej sieci drogowej trochę szerszej. Natomiast głównym obszarem zainteresowania no to jest ten obszar, który by się zmienił, czyli ten obszar głównej Warszawy przedwojennej, ten, na który teraz patrzymy. Ja, jako że mieszkam teraz na Żoliborzu, to też jest to dla mnie obszar bardzo fajny, chociaż tutaj, szczerze mówiąc, za wiele by w alternatywnej historii się nie potoczyło, ale na przykład to, co już by się działo tutaj na Marymoncie, czy dalej w okolicy Lasu Bielańskiego, no to już jest ciekawe.
Jesteśmy już na jakimś etapie zaawansowania projektu, bo początki były tak bolesne i tak trudne. Samo dopasowanie tej mapy, stworzenie jakichkolwiek podstaw, to była droga przez mękę i nie chcielibyście tego oglądać, bo to potrafiło trwać kilka godzin, żeby w ogóle próbować się w tym połapać. Ale jesteśmy już na jakimś etapie, mamy już jakieś założenia. Między innymi wśród pierwszych założeń znajdziecie to, że tunel średnicowy dla kolei aglomeracyjnej nie przebiega tak jak dzisiaj przez Warszawę Centralną, którą znaleźlibyście tutaj. Chociaż jak popatrzycie, to Warszawę Centralną ogólnie tutaj na tej mapie znajdziecie. Nawet mamy całkiem fajne perony, dosyć podobną. Ale tunel średnicowy w naszej Warszawie znajduje się kawałek dalej i w ogóle ten środek ciężkości Warszawy jest sporo dalej i znajdziemy główną taką stację przesiadkową na Placu Saskim, gdzie oczywiście Pałac Saski mamy. Tutaj znajdziecie metro, które krzyżuje się z koleją. <laughs> Kolej już jeździ, ale jeszcze jest niezoptymalizowana i widać tutaj dużo pociągów. Potem co się dzieje, zgodnie z konkursem przedwojennym, architektonicznym, jego założeniami, cała ta oś saska wygląda trochę inaczej. Tu na razie wstępnie pojawił się nowy budynek giełdy. Pojawił się tunel drogowy, który jest taką alternatywą dla trasy WZ, bo trasa WZ w takim stanie, jakim jest dzisiaj, nie ma miejsca po prostu, bo no nie ma którędy jej przeprowadzić, bo tutaj cały czas mamy zwartą zabudowę w tym miejscu. Na Placu Saskim możemy sobie zrobić ten węzeł metra i kolei. I akurat projekt metra w tym centralnym odcinku to nie jest science fiction, coś tam przez nas wymyślonego, tylko to jest projekt przedwojenny. Ten projekt kolejowy już jest bardziej science fiction. To zakłada, że w latach 70. Poprowadzono drugi tunel średnicowy i trochę w takiej postaci drugiej linii metra, bo mamy stację kolejową tutaj przy hali Mirowskiej. Ta kolej wychodzi gdzieś na Woli i łączy nam się na Ochocie. Raczej skupiamy się na lewobrzeżnej części Warszawy, gdzieś tam Praga jest tłem i tą najbliższą Pragę pewnie warto pokazać, ale ta strona lewobrzeżna no, jest lepiej udokumentowana też na stronie Warszawa 39, można poglądać dokładnie budynki. Nie pokazuję wam jeszcze z bliska tego, co tu powstało, bo to jest work in progress i tutaj swoją drogą parę budynków już poznikało w ramach wymiany save'ów, więc <laughs> to nie jest tak ładne, jak było chwilę temu. Ogród Saski nam już się w jakiś sposób wyklarował. To jest widać oś. W bardzo, <laughs> bardzo słabej formie mamy grób nieznanego żołnierza.
który tam już był przed wojną, z tego co wiem. Tutaj chyba ten odcinek, który jest właśnie wyobrażeniem sobie ponownie tego, co mogło się dziać w latach 50., 60., 70. W tej części możemy się przejechać tunelem pod Ogrodem Saskim. Też nie przejdziemy się, bo on nie jest renderowany, ale zobaczycie, że wychodzimy sobie tutaj na Powiślu. Powiśle jest takie trochę dystopijne jak na razie, bo tutaj właśnie gdzieś między tymi fabrykami, które tam się znajdowały przed wojną na Powiślu, przeciągnięto autostradę i mamy takie morze betonu tutaj gdzieś w okolicy najpiękniejszych miejsc, ale chyba to Powiśle mimo wszystko, mimo tego, że teraz jest dosyć bogate, nadal ma jakiś taki klimat nieuporządkowany. Powiśle przedwojenne było w ogóle jeszcze gorszym miejscem, więc trochę ten hołd taki cyberpunkowy Powiśla trzeba oddać. Stare miasto jeszcze nam tutaj nie powstało. Powstało trochę z nowego miasta i bawiłem się w różne budynki, jakby to mogło wyglądać, rynek. Pewnie tu jeszcze sporo się zmieni, bo znalazłem lepsze kościoły, ale takie charakterystyczne rzeczy to w zasadzie na podstawie Google Earth było budowane, więc ten budynek tak jak wystaje w rzeczywistości, jak sobie popatrzycie na Google Earth, czy przejdziecie się na żywo, tak wystaje tutaj. No i teraz co nie przenosi nam się z tej Warszawy przedwojennej? Nie przenosi nam się getto warszawskie. Założyliśmy, że w tej historii druga wojna światowa jednak miała miejsce i getto warszawskie, powstanie w getcie miało miejsce. I też w tej części fajnie by było, gdyby pokazać to, jak trudne byłoby zagospodarowywanie po zniszczeniach wojennych gruntów Warszawy w momencie, kiedy nie mamy dekretu Bieruta, nie mamy ustawy, która pozwala nam na wywłaszczanie gruntów dowolne, tylko próbujemy budować nową dzielnicę, ale mamy stare grunty i wszyscy ci spadkobiercy, wierzyciele przedwojennych gruntów no mają prawa do tego. I myślę, że to będzie też ciekawy eksperyment. No tutaj troszeczkę pewnie niektórzy mogą się w wielu miejscach, bo to jest prawdziwe miasto i prawdziwa historia, trochę z niesmakiem patrzeć na nasze uproszczenia czy założenia, ale też proces kreatywny, granie w Cities Skylines to jest jedno, drugie to jest historia. Musimy pewne rzeczy upraszczać. Stworzyliśmy już sporą część sieci tramwajowej. Potem kolejnym takim elementem było próba tworzenia powojennego układu dróg. I teraz jeśli jesteśmy w sferze wpływów Zachodu i mamy te wszystkie ideologie modernistyczne, które w latach 70.
Nakazują wyburzanie budynków, robienie większych przestrzeni, no to właśnie dosyć agresywnie przeprowadzamy wielkie arterie przez miasto. Nie tak jak to było robione po odbudowie Warszawy, no bo te kamienice nadal stoją i niezależnie jak bardzo chcemy wspierać samochody w latach 70., to nie da się aż tak wielu rzeczy wyburzyć. No, nową rzeczą jest przedłużenie pewnych arterii i pewne wyburzenia, ale autostrada, główny ring, taki drogowy, autostradowy, tutaj nam przebiega z Ochoty wzdłuż tutaj tego nowego tunelu przez tą najbliższą Wolę, okolice właśnie Muranowa, tej nowej dzielnicy. Mamy całkowicie nowy most gdański, który jest taki potężny, autostradowy i gdzieś w okolicy Bródno mamy dopiero jakiś węzeł kolejny i też to, co się nie stało w Warszawie do dzisiaj, czyli na północy, na Pradze, ten ring autostradowy jest tworzony. Gdzieś tutaj na Gocławiu nam się to wszystko spotka, więc mamy Warszawę wyposażoną w ring i to jest ring wewnętrzny i on jest taki dosyć agresywny, <laughs> jeśli chodzi o zajmowaną przestrzeń i w związku z wyburzeniami. Tu już zaczął się na Marymoncie tworzyć w osi tego, co dzisiaj jest drogą S8, kolejny ring i pewnie on będzie wyglądał nieco inaczej niż autostrady dzisiejsze, no bo nie mamy tego wszystkiego, co się wydarzyło w PRL-u. Pojawiło nam się metro, na razie pierwsza linia metra, kolejne linie metra i linie SKM-ki, linie kolei nam się też pojawiają i ogólnie jak spojrzycie sobie na chociażby Plac Saski, bo tu się zaczyna obecnie to metro, chyba nawet można nim się przejechać w tej chwili. Pokażę Wam wyrenderowane tunelem. To jest metro Marymont. Potem dojeżdżamy sobie do metra Plac Wilsona. I jedzie nam. No, ten tabor się jeszcze zmieni. Metro to jest coś, co nie powstało nigdy, czyli Plac Inwalidów, tu już widać jest tą oś. Powstała nam też już Cytadela Warszawska. Z tymi murami był problem, one jeszcze nie są fajnie zrobione, ale myślę, że klimat ogólnie wejść do Cytadeli na razie jest oddany. Ogólnie taki zarys Żoliborza możecie sobie tutaj już obejrzeć. Dworzec Gdański. Dosyć podobnie to wygląda jak w rzeczywistości. Mamy metro, tylko dworzec jest budynkiem przedwojennym. Tutaj dalej metro przebiega nam przez Plac Muranowski. Potem mamy Plac Krasińskich, tu też mamy metro.
No i plac teatralny. To wszystko jest według przedwojennej koncepcji. Pewnie ten projekt będzie się ciągnął, to nie jest projekt, który da się zrobić szybko, bo no, nawet jeśli uznacie, że te budynki nie są postawione jakoś w tej chwili super, to problem polega na tym, że na przykład odbudowa Cytadeli to nie było stawianie budynków, tylko to było sprawdzanie, gdzie te budynki były przed wojną, ustawienie ich w miarę tak, żeby wyglądały tak, jakby mogły wyglądać. Ja na przykład budując Cytadelę zadecydowałem, że po wojnie mamy tutaj przeniesioną Akademię Wojskową, czy to Wojskową Akademię Techniczną, czy jakąś inną, ale że tutaj pojawiają się nam różnego rodzaju uczelnie wojskowe i w tą stronę to będzie szło. No i takich założeń dotyczących przyszłości budynków, czegoś, czego nigdy normalnie się w Cities Skylines nie robi, tak? Bo stawiasz budynek, no residential, commercial, jakąś tam ma funkcję, a tutaj właśnie fajnym tym dodatkowym jakby taką głębią jest to, że te budynki mają jakąś funkcję, mają jakąś rolę i będziemy je nazywać. Widzicie tam w oddali wieżowiec, taką przymiarkę do tego w zasadzie, jakby mógł wyglądać ten port praski w wersji, w której przypomina bardziej londyński Canary Wharf czy Wiedeń i okolice Dunaju. Najbardziej zaawansowane prace są na Pradze. Tutaj na Pradze nawet już są pewne detale między kamienicami. Dworzec Wschodni istnieje, ma się dobrze. Jest nowoczesny od jednej strony, budynek jest bardzo podobny do tego przedwojennego po drugiej. Sporo tutaj na Pradze było założenia wyburzeń na rzecz nowych osiedli. Jest ciekawe, że u nas także powstają bloki i te bloki jakby w całej Europie powstawały na pewnym etapie rozwoju, ale my będziemy się wzorowali na blokowiskach francuskich, na budynkach właśnie, które nawiązują tym stylem do zachodnioeuropejskich wzorców, nie do tych wschodnich, więc jeśli zobaczycie bloki w Warszawie, to te bloki będą wyglądały mimo wszystko trochę inaczej niż bloki na wschodzie. No oczywiście bloki to bloki, ale bardziej będziemy się inspirować wzorcami zachodnimi. Fabryka Wedla, jak widać, tu już jest sporo detali. Myślę, że z takiego oprowadzenia Was po tym, co udało nam się dzisiaj zbudować, pewnie dużo jeszcze można pokazać, bo na przykład teraz wszedłem, mamy chociażby tunel średnicowy, który już jest wyrenderowany. Fajne są różnego rodzaju dodatki, które pozwalają to pokazywać. To była męczarnia, chyba z półtorej godziny próbowałem zrozumieć, jak sprawić, żeby to działać, bo ten dodatek jest koreański, przez to <laughs> tory są po złej stronie i potem przechodzimy do dodatku europejskiego, który znowu tory ma po dobrej stronie. No tak czy inaczej, myślę, że efekt ogólny będzie fajny, bo mamy przejezdny i będzie można zrobić jakiś filmik z tunelu.
Most w przedwojennej wersji nadal się tutaj nam utrzymał. Także dzięki wielkie za uwagę. Będzie tego więcej. Zapraszam Was na naszego Discorda. Zapraszam Was do subskrybowania, dawania łapek w górę. Fajnie, jakby o tym projekcie usłyszało jak najwięcej osób. Z chęcią posłucham jakichś propozycji, uwag. Pewnie nie warto tego projektu oceniać jakoś zbyt dokładnie, bo trzeba pamiętać, że my wszystko gramy w grę. Są świetne projekty biur architektonicznych, którzy naprawdę porządnie tą Warszawę przetwarzają i próbują odbudować przedwojenną Warszawę. My tutaj tworzymy bardziej taki klimat, spróbować zastanowić się, jakby to miasto mogło funkcjonować dzisiaj, ale nie odbudować ją jeden do jednego. Chodzi o taki poziom architektoniczny, mniej więcej budynki będą stały tam, gdzie powinny stać, ale jednak ta Warszawa, no to jest nadal gra. Ale myślę, że tak czy inaczej warto nasz projekt śledzić, także dzięki i to tyle na dzisiaj.